Budzisz się pewnego ranka i włączasz wiadomości, popijając poranną kawę. Naukowcy znów to zrobili, krzyczy prezenter telewizyjny. Kilka dni temu udostępniono raport mówiący o tym, że Księżyc oddala się od orbity Ziemi. Dystans zwiększa się o 5 centymetrów każdego roku i w ciągu ostatnich 2000 lat nasz satelita oddalił się od nas o 80 metrów. Nie jest to duża różnica, ale wiadomość sprawiła, że wszyscy zaczęli się martwić i panikować. Ludzie na całym świecie zjednoczyli siły, aby zapobiec ucieczce Księżyca z naszej orbity. Nieważne, że nie opuści jej w ciągu najbliższego miliarda lat. Wszyscy znają korzyści, jakie do tej pory dawał nam Księżyc. To oczywiste, że życie na Ziemi, jakie znamy, nie powstałoby bez niego. To on kontroluje pływy i cząsteczki w atmosferze. Bez niego zwierzęta, a w szczególności ludzie, nie ewoluowaliby. Rozumiejąc doniosłą rolę Księżyca, rządzący zatrudnili najlepszych naukowców, aby znaleźli rozwiązanie na przyciągnięcie satelity bliżej Ziemi. Po ciemnej stronie Księżyca postawiono gigantyczny silnik. Ale gdy przy użyciu siły ciągu próbowano pchnąć Księżyc, moc startowa silnika okazała się niewystarczająca. Próba przechyliła za to oś satelity, stopniowo ją rotując. Widząc obracający się Księżyc, naukowcy chcieli szybko wyłączyć silnik, nim osiągnie pełną moc, jak początkowo zamierzono. Rządzący jednak nie zgodzili się na to i postanowili kontynuować pierwotny plan. Naukowcy upierali się, że obliczenia nie były poprawne i nie są w stanie przewidzieć, co może się wydarzyć. Ich obawy zignorowano, więc mogli tylko patrzeć, jak siła urządzenia rośnie. Silnik powoli pchał Księżyc i zmniejszał dystans między nim a naszą planetą. Niestety pchnięcie nastąpiło w nieodpowiednim momencie. Wszystko skomplikowało się, kiedy Księżyc ustawił się pod złym kątem. Siła ciągu i grawitacja Ziemi gwarantowała, że nasz satelita poruszałby się po orbicie bliżej Ziemi. Jednak ze względu na początkowe pchnięcie pod nieodpowiednim kątem, Księżyc zamiast skierować się w stronę naszej planety, zaczął szybko poruszać się w przód, zbaczając ze swojej trajektorii. I jest teraz na drodze do opuszczenia swojej orbity. Kiedy kończysz jeść śniadanie i wyłączasz telewizor, wychodzisz na zewnątrz i patrzysz na srebrny glob. Wisi wysoko na niebie i wygląda całkiem normalnie. Zapewne prezenter przesadzał. Idziesz do pracy, a kwestia Księżyca jest już tylko mglistym wspomnieniem. Poranek przebiega zwyczajnie, po prostu kolejny dzień w biurze. W czasie przerwy na lunch wychodzisz do miasta i zauważasz, że zwiększył się wiatr. Zrobił się silniejszy i chłodniejszy. Myślisz sobie, że pewnie zbliża się burza. Zerkasz na księżyc, który wydaje ci się mniejszy, chyba nawet o połowę niż był tego ranka. Z drugiej strony jest środek dnia, więc powinien tak wyglądać, prawda? Kończysz lunch i wychodząc z restauracji zauważasz, że zrobiło się ciemniej. Wiatr jest jeszcze silniejszy niż wcześniej, ale na niebie nie dostrzegasz żadnych chmur burzowych. Ludzie wskazują na niebo. Są czymś wyraźnie zaszokowani, pewnie zaćmieniem. Kiedy wszyscy wpadają w panikę i biegają dookoła ciebie, patrzysz w górę i nie dostrzegasz księżyca. Zdezorientowany postanawiasz wrócić do domu.
Po powrocie do domu włączasz telewizor. Prezenter, który jest teraz znacznie bardziej poważny niż wcześniej, tłumaczy, że księżyc opuścił naszą orbitę i zmierza gdzieś w przestrzeń kosmiczną. Utrata satelity oznacza, że zmienił się cykl dnia. Od teraz na Ziemi będziemy mieć od 6 do 12 godzin światła dziennego na dobę, a rok będzie liczył ponad 1000 dni. Myślisz sobie, że musisz pracować zaledwie połowę tego, co wcześniej i od razu poprawia ci się nastrój. Nieobecność Księżyca stworzyła zupełnie nowy świat. Jego grawitacja utrzymywała Ziemię pod stałym kątem 23,5 stopnia, co wiązało się z porami roku i cyklem dnia, do którego zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Skołowany przez te wszystkie naukowe informacje wychodzisz na zewnątrz, aby upewnić się, że nikt cię nie wkręca. Krótszy tydzień pracy wydaje się zbyt piękny, żeby mógł być prawdziwy. Kiedy spoglądasz w niebo, zauważasz, że gwiazdy są jaśniejsze niż kiedykolwiek. Wyraźnie widzisz zarys ramion Drogi Mlecznej. Gwiazdy są liczniejsze, a Wenus lśni zdecydowanie najjaśniej z nich wszystkich. To piękny widok, ale nie jesteś pewien, czy czystsze niebo było warte zniknięcia Księżyca. Nigdy nie interesowałeś się astronomią. Postanawiasz położyć się spać. Lepiej zacząć dostosowywać się do nowego cyklu dnia. Nastawiasz alarm na za 2 godziny. Myślisz, że to powinno wystarczyć. Jutro w końcu i tak jest sobota. Rano idziesz posurfować, więc musisz wcześnie wstać. Masz nadzieję, że załapiesz się na wielkie fale. Budzisz się, zbierasz wszystkie potrzebne rzeczy i jedziesz na plażę. Z wiadomości w radio dowiadujesz się, że bez Księżyca Ziemia jest teraz bardziej narażona na uderzenie asteroidy. Prezenter mówił też coś o problemach z pływami, jakoby ich wielkość odpowiadała dziś zaledwie 1/3 wielkości dawnych pływów. Nie masz pojęcia, jak może to wpłynąć na fale. Może będą większe? Parkujesz na plaży, bierzesz deskę i patrzysz na wodę. Powinien być przypływ, ale morze jest znacznie dalej niż zwykle. Machasz ręką na tę przeszkodę i nie zamierzasz zmieniać swoich planów. Po długim spacerze twój nastrój się zmienia, kiedy